Witam w prezentacji i montażu sześćdziesiątego szóstego numeru Fiata sto dwadzieścia pięć P od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy szybę lewych przednich drzwi, wodzidło szyby lewych przednich drzwi, koło zębate, zamek drzwi, prowadnicę zamka drzwi, sprężynę, płytkę sprężynową zawiasu drzwi, zawias lewych przednich drzwi, śruby i wkręty.
W tym numerze otrzymaliśmy i przymocowaliśmy lewą przednią szybę do drzwi. Przymocowaliśmy do nich zawias i połączyliśmy dwie części lewych przednich drzwi.
Po montażu części sześćdziesięciu sześciu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, część przednich lewych drzwi, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę fotelami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, wykładzinami, tylną kanapą i bagażnikiem. Elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, wewnętrzne błotniki, chlapacze, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery podpory. Numer sześćdziesiąty szósty. Numer jest w kolorze niebieskim. W tym numerze produkt przejściowy na lata. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Produkt przejściowy na lata. Po górskiej, kamienistej, wyboistej drodze Split Makarska auta turystów zmierzających na upragniony urlop przesuwały się w tempie trzydziestu kilometrów na godzinę. Panował niemiłosierny czterdziestostopniowy upał. Nagle z tumanów kurzu wyłoniła się Syrena sto trzy. Wyprzedziła Fiata tysiąc pięćset, a potem Brytyjczyków w potężnym Jaguarze. Czy kierowca polskiego samochodu zwariował? Stara droga wiodąca przez górskie przełęcze do Makarskiej stanowiła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku nie lada wyzwanie dla każdego samochodu. Kamienie, dziury, zakręty, podjazdy, zawrotki, a wokół skały i wszechobecny kurz. Wyprzedzanie w takich warunkach zakrywało na samobójczą misję, a zwiększanie prędkości łatwo mogło się skończyć długim postojem i wiecznym, o ile nie daremnym, oczekiwaniem na pomoc drogową. Kamienie leżące na drodze mogły też zniszczyć podwozie pojazdu. Kazimierz Dziewanowski, kierowca Syreny sto trzy i dziennikarz Motoru, nie zamierzał ryzykować. Podążał za Fiatem tysiąc pięćset swoje trzydzieści kilometrów na godzinę i cierpliwie czekał, aż skończy się mniej więcej dwudziestokilometrowy najtrudniejszy odcinek trasy. Kierowca sunących przed Polakiem Fiata i Jaguara na podjeździe zmniejszyli prędkość do dwudziestu kilometrów na godzinę. Dziewanowski zredukował bieg do dwójki. Nagle wskazówka na zegarze temperatury cieczy chłodniczej zaczęła się gwałtownie przesuwać w prawo. osiemdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć. Gdy doszła do stu, dziennikarz zasiadający za kierownicą Syreny wiedział, że nie jest dobrze.
Nie mógł się zatrzymać, za nim ciągnął się sznur samochodów, a postój na wąskiej drodze wywołałby nie lada zamieszanie. Jedynym wyjściem z sytuacji mogło być przyspieszenie do przynajmniej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Oślepiony białym kurzem kierowca Sreny rozpoczął karkołomny manewr. Po chwili na liczniku pojawiła się pięćdziesiątka, wskazówka temperatury cieczy chłodzącej zaczęła opadać do bezpiecznego poziomu dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Mamy zdjęcie i informację, że w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku decydenci postanowili, że stołeczna F S O będzie mogła produkować samochód popularny. Z trzech przedprototypowych wybrano wóz o modnym kształcie, silnikiem S piętnaście bazujący na motorze przeznaczonym do napędu wojskowych łodzi, a potem także motorbomb strażacki. Mamy zdjęcie i informację, że Srena w chwili powstania nie była samochodem nieudanym. Podobne auta, również wyposażone w silniki dwusuwowe, produkowano w N R D, R F N i Szwecji. Problemami polskiego wozu były podła jakość materiałów i niestaranne wykonanie. Mamy zdjęcie i informację, że poczciwe Sreny stawały nawet na starcie Rajdu Monte Carlo. Modele sto jeden, sto dwa na zdjęciu i sto trzy pokonywały trasę Księstwa Monako w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Sukcesem był jednak sam fakt dojechania do mety. Mamy zdjęcie i informację, że do badań skierowano prototypy Sren z nadwoziami o drewnianym szkielecie postawionym na ramie. Silnik pojazdu napędzał przednie koła, wóz miał pomieścić cztery osoby i jeździć z prędkością maksymalną mniej więcej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku zapadła decyzja o produkcji pojazdu. Pierwsze dwieście Sren opuściło hale montażowe w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Były to samochody o nieco zmienionym nadwoziu w stosunku do prototypu. Na pierwszym planie widać modele przedprodukcyjne, za nim stoi seryjna Srena z całkowicie blaszaną karoserią. Mamy zdjęcie i informację, że pierwsze Sreny powstawały niemal ręcznie, blachę klepano młotkami na workach z piaskiem. Do końca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku zmontowano zaledwie osiemset sześćdziesiąt aut. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku pojawiła się Srena sto jeden. Samochód otrzymał dwie wycieraczki przedniej szyby, amortyzatory teleskopowe z przodu i mniejsze niż we wcześniejszym modelu piętnastocalowe koła. W kolejnych latach przeprowadzono następne niewielkie modernizacje. Warto wspomnieć, że w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery wyprodukowano kilkaset Sren tysiąc dwadzieścia pięć i tysiąc trzydzieści pięć wyposażonych w trzycylindrowy silnik Wartburga.
Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku dokonano kolejnych zmian w Syrenie. Tym razem skrócono drzwi, klapę bagażnika, a dach zaczęto malować na jasny kolor. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim powstało sto czterdzieści jeden egzemplarzy Syreny tysiąc dwadzieścia pięć wyposażonych w trzycylindrowy silnik Wartburga. Zdjęcie wykonano na wystawie klasyki w F S O w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zadebiutował model sto trzy. Najłatwiej go rozpoznać po charakterystycznym uproszczonym grillu. Zmieniły się też listwy boczne, a bak trafił spod maski na tył auta. Największą zmianą było zastosowanie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku silnika o oznaczeniu S sto pięćdziesiąt, generującego moc zwiększoną do trzydziestu koni mechanicznych. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. I pokazane przednie lewe drzwi po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli elementy lewych przednich drzwi. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.